Cześć, ja jestem Słomiany i witam was bardzo serdecznie w filmiku o sześćset sześćdziesiątym szóstym chapterze Naruto. Na samym początku mamy kontynuację z chapteru poprzedniego, czyli ta sytuacja, gdzie Obito wysysa z Madary moce Jinchurikiego. Tam zabiera mu tę bestię. No jest bardzo słaby, ponieważ no, udało mu się wyciągnąć jedynie e, cząstkę jednogoniastego i ośmiogoniastego. Więc jeżeli tam jest ośmiogoniasty, to znaczy, że Bi albo wącha już kwiatki od spodu, albo nie wiadomo, co się z nim dzieje. Wiadomo, że ma te wszystkie bestie, tylko że nie wiadomo, co się z Bi dzieje. Dobra. Potem, kiedy Obito wyciąga te bestie z Madary, to w ogóle już ta sama sytuacja, że Madara nie lekceważy Obito, że jego umiejętności Obito jednak są wystarczające, aby Madara nie mógł mu zrobić krzywdy. W sensie tam go zaatakował chyba ręką i czy czymś tam i przeniknął to przez Obito. Więc, więc te moce Obito nadal działają i to według mnie jest dobre. I widać, że Madara, co mnie bardzo cieszy, nie lekceważy przeciwników, ale to zaraz o tym powiem. Kiedy Obito wyciągał te cząstki z Madary, cząstki tych bestii, to mogliśmy ujrzeć ten świat Jinchurikiego dziesięciogoniastego, że wszystkie te bestie były pod takim jakby jeziorem i wyglądało to naprawdę fajnie według mnie. Wszystkie takie, no, wszystkie bestie zgromadzone w jednym miejscu i naprawdę mi się to podobało. Następnie, no, Obito wyciągnął te cząstki jedno ośmiogoniastego, widać, że jest bardzo słaby, a to nic dziwnego. I tak cud, że umie się ruszać w tym stanie, że jest możliwe, takie działania są dla niego możliwe w ogóle. Potem mamy sytuację, w której Sakura jest wciągnięta do wnętrza Obito, w sensie no, tego świata. Widzimy jej wielki strach, że to co, że sama ta aura Madary, że to, że jest tym Jinchurikim, no to sprawiło, że Sakura nawet zapomniała, jak oddychać, więc naprawdę ten, ta presja Madary jest wielka. Presja na innych, wywoływana przez niego. Potem była ta sytuacja, gdzie Kakashi i Obito stanęli w ramię w ramię. Nie wiem czemu, ale bardzo mocno mi się to skojarzyło z Naruto i Sasuke. Że tacy przyjaciele, no... Potem Kishimoto uraczył nas retrospekcjami. Też fajna odskocznia, no... E, część z życia Kakashiego i Obito. E, właśnie tak zauważyłem, że chyba po śmierci Obito Kakashi z-, ten, nabył ten nawyk spóźniania się, ponieważ no, w tym chapterze, w tych retrospekcjach, to Obito się spóźnił na miejsce, tam jakiś wymu-, szukał wymówek. Madara zaatakował Kakashiego i Obito, w ogóle przed całą tą sytuacją Madara główkuje. No, w ogóle widać, że ich nie lekceważy, że bierze pod uwagę różne możliwości, że, mogą, że to akurat może Kakashi zaatakuje, może Obito. I zarówno Obito, jak i Kakashi użyli swoich kamui na, na tych kulkach Madary, bo Madara zaatakował ich kulkami czakry chyba, to takie pociski. Widać, że chyba miały dość mocną siłę rażenia, ponieważ no Nie wystarczyłoby uniknięcie ich. Musieli użyć Kamui. I z tego, co czytałem, to niektórzy twierdzą, że Guy użyje tych przedmiotów, które wyleciały z Madary, które Madara wyrzucił. To jest prawdopodobne według mnie, ponieważ no, no w tej takiej sytuacji raczej zwykłe techniki nie wystarczą, przynajmniej moim zdaniem. Więc no, użycie tych przedmiotów będzie raczej potrzebne. Ale z kolei tych przedmiotów muszą się nauczyć używać. Będzie taki szybki kurs nauki posługiwania się tymi przedmiotami. Ale to mi nie przeszkadza. Jestem ciekawy, jak wykorzystają te przedmioty w walce z Madarą, bo to chyba nie są takie, które już widzieliśmy. Chociaż może. I ostatecznie Obito oddał cząstkę jednogoniastego i ośmiogoniastego Naruto. Jest takie, ta ostatnia scena, w której oddaje. I teraz tak się zastanawiam, bo e, jeżeli chodzi o Jinchurikiego, no to nie, chyba nie trzeba być koniecznie Jinchurikim konkretnej bestii, aby przeżyć po wyciągnięciu jej. To mi się przynajmniej wydaje, bo e, no, Obito prawdopodobnie chciał chociaż część Naruto oddać, żeby, żeby ten proces umierania, że tak to nazwę, e, zatrzymał się. Może to o to chodzi, że właśnie Naruto zostanie e, utrzymany przy życiu w taki dość dobry sposób. No, wyciągnął Obito mm, cząstkę, według mnie fajnie, że nie wszystko od razu, bo byłoby to naciągane. To jest dla mnie fajne. Ogólnie chapter zadziwiająco dobry. No, zadziwiająco, ponieważ no, wiadomo, Naruto ma swoje wzloty i upadki. I ten chapter od bardzo dawna czytało mi się naprawdę przyjemnie. I nie mogę mu niczego zarzucić. Może niektórzy nie podzielają mojego zdania, ale mnie się ten chapter podobał. I spośród tych wszystkich e, mang, które wyszły w tym tygodniu, tych wszystkich chapterów, no to byłoby mi ciężko wyłonić najlepszy. Wszystkie były dość wyrównane, więc dla mnie to jest na plus, ponieważ ja Naruto lubię i cieszę się, jeżeli bawię się przy nim dobrze. Przy tym chapterze się bawiłem dobrze, mam nadzieję, że następne będą jeszcze lepsze niż ten. No i dobra, tyle. Mam nadzieję, że moja opinia wam się podobała. Jeżeli tak, to mile widziałem łapkę w górę. Dzięki za oglądanie wszystkim. Na razie.